Jutro może odejdziesz, zostawisz mnie.
Nie.
Lecz wiem, co zrobię, zaśpiewam tobie piosenkę. Dobrze, wszyscy znamy. I już mam spokój, i już nie lękam się. Zosia, jedziesz. Bo nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie, co noc, co dzień, a choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz też ze mną i tęsknić już będziesz na pewno, co noc, co dzień. Piosenka zapachnie jak łzy, piosenka wyciśnie ci łzy, wspomnienia, wspomnienia silniejsze będą niż ty, bo nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie, co noc,
Co dzień,
co noc, co dzień. Dziękujemy Zosi, brawa dla Zosi. Dziękuję za muzyczkę. Dziękujemy. Widzicie, ja właśnie widzisz, Zosiu, trzeba się narobić?
Trzeba.
No trzeba. No właśnie ja chciałem pokazać na przykładzie Zosi, że trzeba się trochę namęczyć, zanim cokolwiek człowiek coś zrobi, prawda?
Siebie coś
Coś dać. I dlatego ja za to, że byłaś taka dzielna i tak wytrwała, dostaniesz ode mnie moją najnowszą płytkę z pięknymi piosenkami, dobrze? A ja później podpiszę, dobrze? Żeby... No. Także serdecznie zapraszam.